Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj nowa Kia E V dziewięć w wersji siedmiomiejscowej. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia E V dziewięć, czyli duży, siedmiomiejscowy, w pełni elektryczny S U V. Wersja G T Line z dachem panoramicznym w kolorze Pebble Grey. trzysta osiemdziesiąt cztery konie mocy, napęd na cztery koła, siedemset niutonometrów momentu obrotowego i przyspieszenie od zera do stu na poziomie pięciu i trzech dziesiątych sekundy. Akumulator o pojemności dziewięćdziesiąt dziewięć i osiem dziesiątych kilowatogodziny, deklarowany zasięg dla wersji G T Line pięćset pięć kilometrów. Kolor Pebble Grey, wersja G T Line z dachem panoramicznym i cena cennikowa prezentowanego egzemplarza trzysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta złotych brutto. Finalna cena oczywiście uzależniona jest od formy zakupu, finansowania, kilku czynników, ale jeżeli ktoś na przykład posiada fotowoltaikę i chce ładować ten samochód, y, z odnawialnych źródeł energii, no to kilka procent spokojnie można odjąć. A do tego promocyjny leasing, promocyjny wynajem, no i pakiet premium na start, czyli zestaw kabli, czy też karta Kia Charge z abonamentem ionity Power na trzy lata. Reflektory full L E D, inteligentne, adaptacyjne reflektory full L E D, masa systemów wsparcia kierowcy, systemów bezpieczeństwa, kamera trzysta sześćdziesiąt, czujniki parkowania przód, tył, asystent parkowania, system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego. Coś tu, o tak. Można by rzec, że jest to samochód zdalnie sterowany. I ten samochód z pilota może zdalnie zaparkować równolegle, prostopadle, czy też po skosie. Albo po prostu, tak jak w tej chwili, wyjechać czy wjechać w miejsce parkingowe. Przy tak dużym samochodzie to niezwykle przydatna funkcja. Wielkie koła, dwadzieścia jeden cali, chowane klamki. One również mogą wysunąć się automatycznie po podejściu z kluczykiem. Ba, a propos kluczyka, mamy tutaj również funkcję cyfrowego kluczyka, czyli tak naprawdę do jeżdżenia tym samochodem wystarczy nam sparowany, że tak powiem, telefon z samochodem, albo Samsung, albo iPhone. Ładny kolor. Ładny kolor. Zajrzyjmy do środka.
Tapicerka navy, czyli fotele w kolorze granatowym, pełna elektryka, cyfrowa blokada tylnych drzwi i tylnych szyb, elektroniczna, przepraszam, nie cyfrowa, elektroniczna, pełna elektryka, lusterko lewe, prawe, jeżeli którekolwiek jest wybrane, to te lusterka będą się automatycznie opuszczały po wrzuceniu wstecznego, tak żeby mm, łatwiej było zobaczyć krawężnik. Tutaj masaż w fotelu, podgrzewana kierownica, dwa poziomy, wentylowany fotel, podgrzewany i dwie pamięci fotela, nagłośnienie Meridian, otwieranie gniazda ładowania, otwarcie maski i przedniego bagażnika, otwarcie, zamknięcie klapy bagażnika z tyłu, elektryczny, ręczny, wyłączenie systemów kontroli trakcji, w pełni elektryczna kierownica, elektryczna regulacja. Kierownica oczywiście podgrzewana, skórzana, wielofunkcyjna. Tutaj jest aktywny tempomat, odległość do auta poprzedzającego, drugi poziom asystenta pasa ruchu, tryby jazdy, tryby terenowe, cyfrowe zegary, czyli mamy tutaj trzy osobne wyświetlacze. Chociaż teraz to nie bardzo widać, że to są trzy osobne wyświetlacze. Tak czy inaczej tu jest dwanaście przecinek trzy cala, pięć cali pod klimatyzację i kolejne dwanaście przecinek trzy cala pod multimedia, pod nawigację fabryczną. A propos nawigacji fabrycznej, to oczywiście pełna funkcjonalność Kia Connect, ambientowe oświetlenie, ładna ta deska. Tutaj są ukryte przyciski haptyczne, które się pojawią po włączeniu, podświetlą się po włączeniu samochodu, ale na szczęście zostało trochę fizycznych przycisków do regulacji temperatury nawiewu, czy nawet głośności tutaj przez przekręcenie. Konsola środkowa, dwa uchwyty na kubek albo taki po prostu schowek. Tutaj czytnik do em, odcisku palca. Po co? No właśnie po to, żeby wsiąść do samochodu, przyłożyć palec i na podstawie odcisku palca włączy nam profil kierowcy ustawiony przez nas. Tutaj indukcyjna ładowarka, schowek. Przyciski do regulowania fotela, fotelem pasażera. Może nie tyle kierowca ma tym regulować, co bardziej pasażerowie z tyłu mogą sobie zrobić trochę więcej miejsca. O i teraz jest pozycja leżąca. Zobaczcie, tam nawet podnóżek się wysuwa. I z powrotem wracamy.
Tapicerka ze skóry wegańskiej. Po środku taki granat niebieski, boki szare, pełna elektryka. Podparcie odcinka lędźwiowego w dwóch płaszczyznach, tutaj boczki, kąt nachylenia, podnóżek i tu również funkcja rozkładania, jeżeli byśmy chcieli poczekać na ładowanie. Logo G T Line, no i ten zagłówek, to jest taka siateczka, ale uwierzcie mi, on jest naprawdę wygodny. Sufit czarny. Tutaj lusterko fotochromatyczne albo cyfrowe. Za chwilę Wam to pokażę, jak sobie odpalimy samochód. Ale to, co najbardziej chciałem Wam pokazać, to wersję siedmiomiejscową. Do tej pory pokazywałem wersję sześciomiejscowe z fotelami obrotowymi, komfortowymi. Tutaj jest wersja siedmiomiejscowa, czyli po środku mamy kanapę. Kanapa dzielona sześćdziesiąt na czterdzieści. Za chwilę pokażę Wam, jak ona się fajnie składa, żeby łatwiej było wsiąść do tyłu. Ale zanim kanapa, to jeszcze roleta. Zobaczcie, skrajne siedziska są wentylowane, podgrzewane z trójstopniową regulacją. Wykończenie. Ten materiał fajny. Dużo miejsca. Dwa uchwyty na kubek, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Tutaj jest taki głęboki, nawet podświetlany schowek. No i kanapa. Kanapa oczywiście z regulacją kąta nachylenia oparcia. Na skrajnych siedziskach mamy tutaj isofiksy, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek. Można wyregulować poziom tego podłokietnika. Regulacja temperatury dla pasażerów z tyłu. Nawiewy. Lampka. I cyk. Fotel podjeżdża i zobaczcie, ile tu jest miejsca. Tutaj naprawdę swobodnie można z tyłu usiąść. <clears throat> Tutaj mamy przyciski do regulacji kąta nachylenia oparcia. Wszystko w elektryce. Także tutaj naprawdę można wygodnie usiąść. Gniazdo ładowania urządzeń przenośnych U S B C. Dwa uchwyty na kubek. Tutaj zresztą tak samo. Tutaj można sobie pas zaczepić, żeby nam nie stukał, czy żeby nie, wy-, nie przeszkadzał wsiada-, we wsiadaniu, wysiadaniu. No i duża szyba. Tutaj taki oto podnóżek, żeby nie zryć progu. No i tu już trzeba pomóc.
No, pozycja prawie leżąca. Środkowy pas jest również trzypunktowy. I jeszcze raz fotel podjeżdża, tak żeby łatwiej tu było wsiąść, się zmieścić. Na tych tylnych fotelach oczywiście są również dwa isofiksy. Bagażnik. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można aktywować funkcję automatycznego otwarcia. Podchodzimy z kluczykiem do zamkniętego samochodu. Po jakichś trzech czterech sekundach klapa się automatycznie otworzy. Otwarcie bagażnika awaryjne. Gniazdko zapalniczki. Gniazdo dwieście pięćdziesiąt woltów i zestaw kabli. To jest ten pakiet premium na start, czyli przejściówka, e, do gniazdka i to, co najfajniejsze, kabel do pod siłę, czyli ładowarka prądem zmiennym o mocy jedenastu kilowatów. No i to jest ten kabel fabryczny, czyli tak zwana cegła. Ale najfajniejszy jest ten kabel właśnie pod siłę, bo można go wykorzystać tak naprawdę w każdym miejscu, jeżeli ktoś ma tylko gniazdko siłowe w garażu. Zamknięcie klapy bagażnika, zamknięcie klapy bagażnika, następnie całego samochodu. Tutaj mamy kamerę cofania, czy też kamerę do kamery trzysta sześćdziesiąt, a tutaj jest kamera do cyfrowego lusterka. A tu pod spodem schowana jest wycieraczka. Gniazdo ładowania. Może tak, trzeba go... No może trzeba go w środku jednak. Proszę bardzo. Type drugi i C C S. I jeszcze raz kanapa z tyłu. Kieszenie. Szybki rzut na deskę. To jest właśnie ta siateczka, o której mówiłem. I taka mięciutka poduszka tutaj. No i te tyły foteli. Tutaj też można sobie coś zawiesić. Kurtkę, marynarkę, torbę.
Fotel pasażera w pełni elektryczny. Już przed chwilą pokazywałem zakres regulacji. Tutaj podparcie odcinka lędźwiowego w jednej płaszczyźnie, kąt nachylenia, góra, dół, cały fotel i nawet takie, powiedział, odchylenie. O, albo góra, dół. A tutaj wiadomo podnóżek. Podgrzewany, wentylowany, trzy poziomy podgrzewania, wentylacji. Tutaj otwarcie, zamknięcie centralnego zamka. Tutaj wyłączamy poduszkę czołową. Jeśli na fotelu kierowcy, pasażera jeździłoby dziecko tyłem do kierunku jazdy, tutaj tą poduszkę trzeba wyłączyć. No i ten ambient, który mi się tutaj bardzo podoba. On jest dwutonowy, czyli ten kolor ambientu i ten tutaj może być różny. Można sobie to spersonalizować. Deska miękka. Tutaj też. Schowek. Takie korytko. To jest właśnie zaleta elektryków budowanych od podstaw. Można przestrzeń wykorzystać w stu procentach. E V dziewięć w kolorze Pebble Grey. A ten, którego tam widzimy, to jest Iceberg Green. Tutaj mamy odpalanie samochodu, czy włączanie. Tutaj mamy selektor zmiany biegów. Przez przekręcenie wybieramy bieg. Parking jest przez wciśnięcie. Cyfrowe zegary. Tutaj kamera obserwująca uwagę, monitorująca uwagę kierowcy. Obraz z kamer pod lusterkiem. Zwróćcie uwagę na rozdzielczość tych kamer, jakość obrazu. Inteligentne reflektory full L E D, inteligentne adaptacyjne reflektory full L E D. dwanaście przecinek trzy cala pod zegary, pięć i dwie dziesiąte cala pod klimatyzację. Można również tą klimatyzację wyciągnąć na cały wyświetlacz. Front, rear. Można również tutaj sterować podgrzewaniem fotela z tyłu czy wentylacją. Temperatura, siła nawiewu albo po prostu auto. No i tutaj kierowca, również klimatyzacja automatyczna. Synch. Tutaj sobie zmieniamy temperaturę. Fajnie, że zostały fizyczne przyciski. Miejsce nawiewu, siła nawiewu, awaryjne. I tutaj jest głośność multimediów, tudzież przez przyciśnięcie tego przycisku mamy włączenie, wyłączenie tych multimediów.
Panel startowy, uruchamianie nawigacji, nawigacja oczywiście z dostępem do internetu, usługi Kia Connect, informacje drogowe. W czasie rzeczywistym pobiera informacje o utrudnieniach, ale ja chciałem... O, teraz. Proszę bardzo. <clears throat> Menu komputera, ustawień, tryb myjni to ciekawe, czyli automatycznie składa lusterka albo sprawdza, czy są złożone. Chowa klamki, tak żeby na myjnię można było bezpiecznie wjechać start. Przyciski haptyczne, Home, Map, Media. Setup i jeden przycisk funkcyjny, który tutaj można, można sobie spersonalizować i tutaj mamy do wyboru. Home, czyli panel startowy. Lusterko fotochromatyczne albo lusterko cyfrowe. I znowu jestem pod wrażeniem jakości obrazu. System e-call, lampki, roleta elektryczna. A tutaj mamy otwarcie tej przedniej części. Roleta już jest ręczna. No ładna konfiguracja. Cena oczywiście też jest ładna. Ale tak jak powiedziałem, pomału rusza wyprzedaż rocznika dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Możemy jeszcze zajrzeć pod maskę. Spokojnie kilka procent można z tych cen cennikowych urwać. A biorąc pod uwagę możliwości techniczne tego samochodu, moc ładowania, instalacji osiemset woltów, czas ładowania na tych szybkich ładowarkach w trasie, uważam, że ten samochód, porównując do konkurencji, wcale nie jest taki drogi. A jednak mamy dużego sześcio- czy siedmiomiejscowego suwa, gdzie naprawdę sześciu czy siedmiu pasażerów wygodnie pojedzie. Ładowanie od dziesięciu do osiemdziesięciu procent, dwadzieścia cztery minuty. Zasięg wiadomo, zależnie od prędkości, warunków atmosferycznych. W mieście pięćset pięć kilometrów, myślę, że spokojnie osiągalne. To pokazały pierwsze testy. W trasie, zależnie od prędkości, ale zamierzam to sprawdzić. No i charakterystyczna sylwetka. Dajcie znać, jak Wam się ten samochód podoba. Panu Michałowi dziękuję za zaufanie, życzę tylko przyjemności z jazdy i dużo prądu. Zapraszam częściej. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.